W starych cegłach śpi tamta Warszawa. Mądry czas zatrzymał to miejsce. Pachnie wierszem wino i kawa.
Cześć, witajcie, jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. Światła są za mną, światła są na mnie, a ja tak naprawdę jestem teraz na scenie, na scenie Teatru Kamienica. Scenie, która gościła wielu znamienitych aktorów i odbywają się tutaj wspaniałe spektakle. Usiądę sobie. A teraz chciałem wam, was zaprosić do tego teatru na siedemnastego września. Tak sobie zamarzyłem kiedyś, że zrobię konferencję o vlogerach, o tym, co się dzieje na YouTubie, o tym, co się dzieje, w, jeśli chodzi o wideo w sieci. I pomyślałem, że teatr to będzie dobre miejsce, nie pub, nie, nie jakaś uczelnia, gdzie, gdzie będziemy jakąś, nie wiem, kuć wiedzę, tylko właśnie, właśnie teatr. Vlogerzy to są tacy aktorzy <laughs> jednej kamery, jednego ujęcia. I pomyślałem, sprawdzimy, jak się sprawdzą na scenie, na profesjonalnej scenie. Za mną jest sala, miejsce na jakieś trzysta osób, e, więc myślę, że będzie fajnie. Myślę, że spotkacie tutaj ludzi, youtuberów, których znacie w sieci. Pracuję, szczerze mówiąc, cały czas nad programem merytorycznym. On się cały czas zmienia. E, tematy, które chcemy poruszyć podczas, podczas tej konferencji, jest mnóstwo. Jest e, lans na YouTubie, jest kariera na YouTubie, miłość i nienawiść hejterów i loversów, zarabianie na blogu, pewna odpowiedzialność, spotkania z fanami, współpraca z firmami reklamowa, wiele, wiele rzeczy. Szykuje się osiem godzin niezłej, niezłej zabawy też, bo też ca- cały czas pracuję nad tym, żeby ta konferencja nie była nudna, nie była sztywna. Będzie tutaj się działo i na scenie, i na zapleczu. Zaprosiłem sporo, sporo fajnych osób, których na pewno, na pewno znacie, którzy podzielą się swoimi doświadczeniami, jeśli chodzi o YouTube, z różnych, z różnych, z różnych punktów widzenia. Będą ludzie, którzy zorganizowali wielką wyprawę Rocha i Roja do Stanów i powiedzą, jak to wyglądało od strony klienta, e, agencji reklamowej. Będzie też Rock, będzie Rojo, e, będzie Krzysiek Gonciarz, który opowie e, między innymi też o, o swojej najnowszej książce e, Web Shows, ale z Krzyśkiem poruszymy jeszcze wiele, wiele tematów. Będą twórcy Grażyny Żarko, którzy opowiedzą wiadomo, wiadomo o czym, o konsekwencjach i powodach takiej, takiej prowo- prowokacji. Będzie Kamil Scheicht, będzie Łukasz Jakubiak, który ma, którego pewnie znacie z, z, z talk show dwadzieścia metrów kwadratowych Łukasza. Będzie pan Marek z Poznania, który tam ga- gania złodziei e, okradających jego sklep. I jeszcze wielu, wielu innych gości. No, mam nadzieję, że te osiem godzin, które wspólnie tutaj razem spędzimy, będą, będą fantastycznie wypełnione. No a na tego dnia, siedemnastego września, ten Teatr Kamienica stanie się takim centrum polskiego YouTube'a, <laughs> mam nadzieję. Och, jeszcze wiedziałem, że, że zapomnę. Łukasz Skalik z, z, z To się wytnie, bo będziemy też rozmawiać trochę wideo, o wideo też poza, poza YouTube'em, o tym, jak własny kanał, jak robić, jak robić show. No, będzie, będzie, będzie tego sporo. siedemnastego września to jest data, którą musicie zapamiętać. Mniej więcej chyba o godzinie dziesiątej zaczynamy. Wszystkie konferencje, które do tej pory robiłem, były darmowe. I ta też chciałbym, żeby pozostała darmowa, ale żeby ograniczyć jakąś listę pust, pust, pustych rezerwacji, to, to będą to bilety, które będą kosztowały jakieś chyba pewnie z piętnaście złotych. Mamy niestety trzysta miejsc na sali jest, jest, jest pewnym ograniczeniem, ale spokojnie konferencja będzie jakoś rejestrowana, więc, więc ci, którzy nie, nie, tym, którym nie uda się dotrzeć na, na konferencję, mam nadzieję, że e, obejrzą przekaz wideo, ale <laughs> zalecam być, bo w kuluarach dzieją się na konferencjach zawsze fajne rzeczy. No i co, co jeszcze? Wszystkie szczegóły dotyczące konferencji e, są na dole pod, e, pod tym linkiem. Jeśli macie jakieś uwagi albo propozycje, kogo powinniśmy zaprosić, kto powinien dołączyć do grona prelegentów, jakie tematy poruszyć, no to sprawa jest cały czas otwarta, jeszcze zostało trochę czasu. No i mam nadzieję, że będzie fajnie. No. Mam nadzieję, że też zobaczymy, że zobaczymy się w Warszawie, w Teatrze Kamienica, przybijemy piątkę, przybijemy piątkę z innymi blogerami, vlogerami i trochę też ten mm, mm, odbiór YouTube'a jako miejsca, gdzie są głupie i śmieszne filmiki i ci vlogerzy, którzy sami siebie nagrywają, e, jakby zyskają trochę na, e, na powadze, bo oprócz pewnie widzów i twórców YouTube'a tutaj będą też przedstawiciele hmm, firm, agencji reklamowych, tych, którzy szukają e, nowych prób dotarcia do, do, do klientów, do konsumentów i czasami nie wiedzą, jak do, do nas blogerów, vlogerów podejść. My z kolei musimy wiedzieć, jak się nie dać wykorzystać i jak nie, nie sprzedać swojej reputacji, swojej wiarygodności, więc uh, tematów jest sporo. Widzicie, chciałem nagrać krótkie zaproszenie na, na, na konferencję, a już się, a już się rozgadałem, więc tematów do gadania będzie, będzie sporo. Aha, nie będzie, chyba nie będzie dużo takich też prezentacji. <laughs> Możecie już wyłączyć. <laughs> Nie będzie chyba też dużo takich prezentacji, e, e, gdzie jeden człowiek mówi, opowiada, opowiada o sobie. Raczej będę stawiał na dyskusję, więc będą tutaj panele dyskusyjne, będą goście, będzie interakcja też, mam nadzieję, z publicznością, więc będzie, będzie chyba bardzo fajnie. No ja już się nie mogę doczekać siedemnastego września i podejrzewam, że do siedemnastego września dopiero się wyśpię, bo roboty przy tym jest full. Ale miejsce już mi się podoba. Tymczasem do zobaczenia w Teatrze Kamienica siedemnastego września. Na razie na mediafunLAB.
W flircie beztrosko, bez snu.